Cześć, z tej strony Milo i dzisiaj chciałbym wam podziękować za 2000 subów. Normalnie jesteście super i może z okazji 3000 subów będzie jakiś konkurs. Bo pisaliście mi w komentarzach, żebym zrobił jakieś konkursy, więc postaram się zrobić. Ale dzisiaj jest taki film z podziękowaniami, bo no i mam nadzieję, że kiedyś dobijecie do przynajmniej do 3000. Czekam. No i to jest taki filmik, gdzie chcę Wam podziękować i mam nadzieję, że będziecie mnie oglądali. I jutro spróbuję wstawić odcinek. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie lajka, subskrypcję i komentujcie. Piszcie, jaki może być kolejny odcinek, a niedługo będzie odcinek z Milo trenuje. A będzie dla Was niespodzianka, co będę robił, ale ja już wiem. Więc do zobaczenia do następnego odcinka. Więc siema i dziękuję.